Paleteo wyposażenie magazynu. Zbiornik na ciecze z atestem P Z H. Świadczy to o tym, że w zbiorniku można składować wodę pitną i inne produkty spożywcze. Polietylen, którego użyto do produkcji, jest surowcem nietoksycznym i bezwonnym. Poza tym jest wytrzymały na uszkodzenia mechaniczne, chemikalia i temperaturę w zakresie od minus czterdziestu do plus sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Innymi zaletami produktu są łatwość w utrzymaniu czystości, możliwość dezynfekcji oraz możliwość ułożenia zbiorników jeden na drugim. Pojemność zbiornika sto litrów, wymiary, długość siedemdziesiąt centymetrów, szerokość czterdzieści dziewięć, wysokość czterdzieści cztery. Grubość ścianki trzy i pięć dziesiątych milimetra. Masz pytania? Skontaktuj się z nami info małpa paleteo kropka p l lub sześćdziesiąt jeden trzysta siedem dziesięć dwadzieścia siedem.